Wymówek, gdy mają spełnić swój obowiązek.
Raz, jeden raz. Cicho trochę tutaj naprzód.
Zaakceptowali strach, idą naprzód, mimo walenia serca, które mówi zawróć. To oni, ochotniczo, lecz z trudem i wysiłkiem, pokonują przeszkody i opory, wypełniając swój obowiązek. Strażacy, bo o nich mowa, świętują dzisiaj swoje stulecie istnienia.
Z okazji Waszego święta, drodzy strażacy, składamy serdeczne życzenia, a także podziękowania za ofiarność i trud ponoszony każdego dnia w wypełnianiu obowiązków strażaka. Serdecznie dziękujemy, że w momentach trudnych wykazujecie pełną gotowość i zdecydowaną postawę w ratowaniu życia, zdrowia i mienia ludzkiego. Życzymy, aby trud, który podejmujecie dla ratowania bliźnich, był zawsze źródłem osobistej satysfakcji oraz społecznego uznania.